Cześć wszystkim. Zobaczmy na najnowszego Epika, czyli Amazing Spider-Man, Kosmiczne Przygody. Gerry Conway, David Michelinie, Sal Buscema, Kane, Larsen, Saviuk jako twórcy. Zobaczmy sobie tego pajączka. Bardzo fajne wydanie. Zbieram, jak widzicie tutaj, numery z 1979, 1990. A które dokładnie? Tutaj możecie zobaczyć. Amazing Spider-Man 326, 333, Annual 24, Spectacular 150, 160, Annual 10, Web of Spider-Man 59, 61, Annual 6. Jak widzicie, między innymi Peter mierzy się z Hulkiem. Kiedy to się rozgrywa? Można powiedzieć, że rozgrywa się w samą porę, jak Peter dostaje nowe moce w trakcie aktów zemsty, Acts of Vengeance. Podoba mi się, jak jest prowadzona w dalszym ciągu relacja Petera i Mary Jane, takie przyziemne. Dalej mamy prześladowanie przez Cezara, mimo że podobno siedzi. Relacje z ciocią równie fajne, świetne rysunki Mary Jane. Graviton, ale to nie jest jedyny przeciwnik. Mamy najbardziej zabawnego przeciwnika. Mamy Kingpina. Tutaj zaczyna się zabawa z nowymi mocami, jak zdobyć moc kapitana Wszechświat, Kapitan Wszechświat. Tak to zostało przetłumaczone. Na tyle, na 17 zeszytów 7 nie było wydanych w Polsce nigdy przedtem, ani przez TM Semic, ani przez innych wydawców, na tyle na ile wiem. Mamy Pumę. Także tutaj mamy przekrój bardzo różnych przeciwników. Mamy zebranie złoczyńców. Mamy też oczywiście naszego ukochanego Venoma, który tak większość fanów jest. Nawet Doktor Doom ma swoje 5 minut. Album jest bardzo fajny do czytania. Mamy Sebastiana Shawa z Hellfire Club, trochę manipulującego wydarzeniami. Stąd też Hulk.
Tęsknię czasami za takimi historiami właśnie. Jak tutaj mamy Tree Sentinel. Gdyby nie nowe moce Petera, byłoby ciężko. Tutaj mamy pełnię mocy. Gdzie połączone zostały te trzy Sentinels się łączą. Kapitan Wszechświat pełnią mocy uderza. Mamy też oczywiście powrót Felicji, która próbuje rozbić związek Petera i Mary Jane. Mamy Punishera. Mamy starcie z Venomem. Niekoniecznie tylko Petera z nim. Sticks and Stone. Czy to jest koniec Venoma? Oczywiście, że nie. Mamy coś, czego nie było w Polsce, czyli wyprawa w Microverse. Tyci opowiastka o pajączku. Też bardzo fajnie się czyta. Mamy tutaj mieszkanie Petera. Ale jak dla mnie jednym z najciekawszych historii, jakie tutaj mamy, jest praktycznie pod koniec. A jest to historia, jak Mary Jane Watson Parker zostaje wybrana na ławniczkę. Bardzo fajnie się to czyta, przyjemna, zabawna lektura, próba udowodnienia, czy Spider-Man może podrzucać przestępców tak jak do tej pory to robili, że policja go, czy mogą tego traktować wiarygodnie. Bardzo fajna, zabawna rzecz. Tu też komediowy komiks na końcu. Peter Sanderson, wstęp do Cosmic Adventures albumu, szkice i zapowiedź następnego, powrót złowieszczej szóstki, w którym oprócz szóstki powróci prześladowca Mary Jane i będzie bardzo fajny finał. Czy to jest coś, co warto kupić? Tak, jeśli lubisz Spidermana, a obecne historie ci nie przypadają bardzo do gustu. Rozwiązanie Epic Collection pokazujące stare, dobre historie ze Spider-Manem są czymś, co powinno sprawić nie tylko tobie, ale innym przyjemność. To jest na wysokim poziomie. Tu jest jedyny błąd, jaki wypatrzyłem na razie, jeśli chodzi o skierowanie dialogów, ale Tak czy siak jest tu wszystko. Przeciwnicy, nowi, starzy, Punisher. Ale najważniejsze są związki Petera i Mary Jane, bardzo fajnie prowadzone. Polecam ten album i czekamy na kolejny z tej serii.